Dzień dobry widzowie. Właśnie siedzę sobie nad, wiadomo, nad Wisłą. O. Tak, bardzo ładne rejony. I zaraz będę się wybierał. Dokąd? Do Wawelu. Na Wawel. No, żebym dobrze powiedział. A to jest Wisła. Nie jest ona zbyt czysta. Ale da się tu przeżyć. Kraków to jest naprawdę ładne miasto. Ogromne. Większe od Białegostoku. A, i mam pozdrowić kogoś.
Wiolę.
Pozdrawiam Wiolę z...
Nieważne. Rafała z Nowej Huty.
Rafała z Nowej Huty pozdrawiam oczywiście.
Kinga of the Diamond.
<laughs> King of the Diamond, no to ciebie to...
I Rebeliant Beats.
I Rebeliant to musowo, no Rebelianta bardzo lubię.
Pozdrówka od Ewy.
No i pozdrówka od Ewy. Dziękuję za materiał. Na razie.